Awelgeny Sowa i H, z tej strony H4nzi00 i witam was na kolejnym odcinku z Maxa Payne'a. Także co? Lecimy, lecimy, nie śpimy.
Leżały podarte kawałki listu.
Kurwa, tematy jakie dziwne. Tu się zaczynają.
Punchinello groził Lupino na piśmie. List podarto, widać było na nim krwawe odciski palców.
Wolałbym nie myśleć, że ktoś z naszych gra nieuczciwie. Weź się w garść, Jack. Prowadzimy interes. Nie chcę wysyłać trójcy, żeby cię postawili na nogi.
Trójca to czyściciele mafii. Najwyraźniej Lupino nie przejął się pogróżkami.
No jest sam. A mimo amunicji to Digla. O kurwa.
Na stole leżały notatki Lupino. Jack Lupino naprawdę był wariatem. Wszędzie walały się zapiski o tajemnych bzdurach, kaligrafowane krwią, chaotyczna lista demonów, diabłów i mrocznych bóstw.
Belzebubie, Asmodeuszu, Bafomecie, Lucyferze, Loki, Cthulhu, Lilith, Helio, ta krew jest dla was!
Lupino zamierzał zawrzeć z diabłem układ. Dusza w zamian za władzę i bogactwo. Wystarczy, że podpiszesz się swoją krwią tuż.
Ja pierdolę, ucina tego jebanego lektora.
Lupino zostawił swój notatnik na piedestale. Jack Lupino zdecydowanie oszalał.
Lupino jest wilkiem. Jestem bestią! Jestem wilkiem, Fenrirem. Przynoszę koniec światu rządzonemu przez ludzi. Z ciałem upadłych aniołów, oddany wam całkowicie.
Po zgiełku roku 2000 koniec świata stał się zwykłym banałem. Ale co ja mogłem wiedzieć? Domorosły mściciel stający przeciw imperium zła. Wszystko jest subiektywne. Każdy miał własną apokalipsę. Nic nie wydaje się banałem, jeśli dotyczy ciebie bezpośrednio.
Ciekawie, ciekawie tutaj się odpierdala. Trzeba przyznać. Dla szatana chwały te mroczne rytuały, kurwa.
Ciała padłych aniołów, chodźcie do mnie! Astaroth, Belzebub, Asmodeusz, Bafomet, Lucyfer, Loki, Szatan, Cthulhu, Lilith, Helia, ta krew jest dla was. Poznałem tajemnice, które skrywa zasłona rzeczywistości. Widziałem zepsucie ciała. Jestem wilkiem. To ja jestem
Okej. Sobie kurwa bądź tym wilkiem.
Jest blisko, nadchodzi, jesteś tu. Będziesz świadkiem końca czasu. Nadszedł czas, zasiądę przy niej. Słowa nie są mi już potrzebne. Słowa zostały za mną!
Czemu mi to wygląda jak boss fight? Ewidentnie. Pigu tyle mi dali. No. To wygląda jak boss fight.
Cholera!
O, kurwa. A ich tu jest, kurwa. O, syf jebany.
Cholera! Co do diabła?
Spierdalaj z tym gównem. Dobra, nie marnuję ammo do... Kurwa mać, no nie wierzę w to gówno zajebane.
Kurwa. Gdzie kurwa hitboxy masz dojebane, gościu. Nie, no zajebiście, kurwa. Nie, no ta gra jest popierdolona momentami. Z czego ma przekopę dostaję tu, kurwa. Zajebiście, kurwa.
Wiedziałem, że w tej sprawie będzie jakiś haczyk. I nie brakowało tu haczyków. Lupino był naćpany po uszy i gotowy na 15 rund walki ze zmutowanym aligatorem. A potem zaczął wykrzykiwać swoje przerażające brednie, jakby wyjęte wprost z moich koszmarów.
Świetnie.
Poznałem smak ciała upadłych aniołów. Posmakowałem zielonej krwi diabła. Płynie teraz w moich żyłach. Mój wzrok sięga poza świat skóry, architekturę krwi, strukturę szpiku. Śmierć nadchodzi! Ona nadchodzi! Armię piekieł! Oto ostatnia zima! Jestem gotów zostać jej synem! Nadszedł jej czas! Każdy, kto stanie jej na drodze, musi umrzeć!
Świetnie.
Umrzesz! Zginiesz! Zginiesz teraz! Wszyscy zginą! Jestem wilkiem!
O kurwa.
I co, taki kurwa, miałeś być na good modę?
Gdy już upadł, wolałem się upewnić, że tak zostanie. Walkiria potrafiła zamienić człowieka w kosmiczne zombie.
On już chyba nie żyje.
I wtedy to się stało.
Jednak żywy czy nie, to nie ten, co trzeba.
No, jakaś niunia.
Pojawiła się niezwykła femme fatale, celując we mnie z pistoletu. Odwzajemniłem się tym samym.
Część trzecia, zimny dzień w piekle.
Lisa Punchinello? Lisa Punchinello była żoną ojca chrzestnego.
Mona Sachs, zła bliźniacza siostra Lisy.
Odbezpieczyłaś Gnata, zła bliźniaczko. Możesz zrobić komuś krzywdę.
To Lisa potrzebuje pomocy. Ja jestem profesjonalistką. Rozwaliłabym ciebie bez mrugnięcia okiem.
Jasne, a moje referencje znajdziesz wypisane na tym trupie.
Jack był w takim stanie, że nie mógł cię wrobić. Oboje szukamy tego samego drania. To Angelo Punchinello zamordował twojego przyjaciela i wciągnął cię w to wszystko.
Jesteś tego pewna?
Mam swoje źródła.
Nie mam pojęcia. Najpierw strzelam, potem pytam, kto zapłacił za głowę arcydiabła.
On jest mój. Ten sadysta płaci za bicie swojej żony.
Okej.
Może wspólnie zajmiemy się tą sprawą?
Już się bałem, że tego nie zaproponujesz. Palec zaczął mi drętwieć.
Jak lubisz?
Jakie lubisz?
Wszystko jedno, byle bez środków nasennych.
Jesteś prawdziwym aniołem, Max.
To był dobytek, miał słodkawy smak.
To nic osobistego. Po prostu nie chcę ryzykować, że dostaniesz szału i zabijesz także Lisę.
O.
Koszmar był taki sam jak zawsze. Przesuwa w ciemnościach cienie stare i paskudne. Szaleńczy śmiech mordercy niósł w sobie ładunek straszliwych podtek. Gdzieś w oddali płakało dziecko.
O kurwa. Dobra, misiaczki. Ale tym snem, bo to chyba sen Maxa, zajmiemy się już w następnym odcinku. Także dzięki i do następnego. Nara!